Określenie kobieca logika jest oczywiście określeniem napiętnowanym. Nie wolno tak mówić, tak jak nie wolno kobiecie tłumaczyć, że jest rozhisteryzowana i agresywna, dlatego że zbliża jej się ten trudny okres, jak to nazywają w reklamach. No ale na litość boską, jak mam nie popełnić tej seksistowsko-patriarchalnej zbrodni, mówiąc na przykład o takiej pani poseł Scheuring-Wielgus, która oburzyła się straszliwie i robi za męczennicę, że ściga się ją za złamanie prawa, za konkretnie artykułu 95 Kodeksu Karnego, który powiada, że kto zakłóca obrzęd religijny, podlega karze. A pani Scheuring-Wielgus wlazła do kościoła, urządzała tam polityczne manifestacje proaborcyjne, przerywając mszę świętą. I tyle. <laughs> No, o czym tu można powiedzieć, żeby było śmieszniej i bardziej właśnie, żeby to było w gatunku kobiecej logiki, to pani Scheuring-Wielgus krótko przedtem wystąpiła w akcji Licznik Apostazji, czyli ogłosiła, że się z kościoła katolickiego ze wstrętem wycofuje, gdzie tam kiedyś ją, jak większość Polaków, ochrzczono w dzieciństwie, że ona się tego chrztu wyrzeka, zresztą już od dawna mówiła w wywiadach, że w osobowego Boga nie wierzy. Natomiast teraz, kiedy ją ścignięto z tego artykułu 95, to oznajmiła, że przecież ona ma prawo wejść na mszę świętą i w niej uczestniczyć, bo też jest członkinią wspólnoty kościelnej, mimo tej dokonanej apostazji. Może o niej zapomniała, a może to po prostu taka dość marna taktyka procesowa. I żeby tam taka pani Scheuring-Wielgus była jakimś wyjątkiem, ale to jest logika, którą się kierują właściwie wszystkie te akcje lewicowe, kobiece, z jakimi mamy w tej chwili do czynienia. A to wychodzi taka Julka, <laughs> nie wiem dlaczego przyjęło się to określenie, przepraszam, niewinne osoby, które mają Julia na imię. Wychodzi taka pani rozhisteryzowana. Mówię o tej histerii, to też nie z seksizmu, przecież one same, te dziewuchy, nazywają się dziewuchami, a chcą, żeby je traktować jak kobiety, chociaż same się nazwały dziewuchami, przypomnę, co jest akurat bardzo celne. Ja to pomieram, że feministki tak swoją organizację nazwały dziewuchy, bo dziewucha ma, rzeczywiście kojarzy się z taką dziewuchą, co tam konie obsługuje, śmieje się sama też jak koni, jak się wysławia, to się wysławia takimi samymi słowami jak fornale na K, H, D, J, prawda, i wyp. I tylko, że no <laughs> właśnie dlatego, że jest dziewuchą, to jest mniej szanowana <clears throat> niż by była damą, kobietą, które nasza patriarchalna kultura szanuje, ale nie za darmo. No. Więc okrzyki, że biją kobiety, kiedy to nie kobiety, a dziewuchy, no też się mieszczą w kobiecej logice. Najbardziej mieści się w kobiecej logice właśnie to zachowanie, że najpierw wychodzą, krzyczą K, H, W, J i tak dalej, epatują to, jakie potrafią, jakie znają brzydkie wyrazy, jak są męskie, jak zmężniały, prawda? Po czym płacz podnoszą, że są traktowane tak, jak się traktuje <laughs> ludzi wulgarnych i brutalnie łamiących prawo na ulicach.
Mało tego, jeszcze jak już te wszystkie HK tego i wykrzyczą, a ktoś im powie, że się zachowują po prostu jak wulgarne ladacznice, to biegną z płaczem do sądu, żeby sąd je wziął w ochronę przed takim straszliwym określeniem, bo je tak bardzo obrażono. One tu tylko krzyczą o tym H duplu wstrętnym, że jest tym złamanym i tego, a tu je ktoś nazywa, że one się zachowują, jakby były wulgarnymi. Albo właśnie wyszła taka Julka, wracając do przerwanego wątku, i rzucała jajami w kościół, a potem jest wielce zdziwiona, że prokuratura do niej pismo przysłała i że grozi jej jakaś odpowiedzialność karna. A inne Julki robią z tego męczeńską sprawę, męczeństwo straszliwe. W ogóle to jest temat na osobny wykład. Jak żeśmy się znaleźli w czasach kultu męczeństwa, kultu nieudacznictwa, gdzie każdy się usiłuje przedstawić jako ofiara, nie każdemu to wychodzi. No, <laughs> na przykład jeżeli działacz LGBT poszedł demonstracyjnie na pasterkę z piorunkiem gdzieś tam na wierzchu i jeszcze do księdza demonstracyjnie zwracał się, proszę pana, co jest takim nawykiem chamskim, lewicowym, żeby znieważyć księdza, pokazać, że się nie uznaje jego wyjątkowości jako kapłana, choć jednocześnie się go nazywa zboczeńcem, bo nosi sukienkę, chociaż jednocześnie nazwanie zboczeńcem kogoś, kto nosi sukienkę, chociaż jest mężczyzną, to jest wielka zbrodnia. No ale to jest wszystko właśnie ta logika kobiet, jak widać kobiet obojga płci, nie tylko płci żeńskiej. No w każdym razie poszedł taki pan na pasterkę i żądał, żeby mu dać komunię. Tej komunii ksiądz mu nie dał, na szczęście jeszcze tak nisko kościół nie upadł. No więc męczennik kolejny, Gazeta Wyborcza, męczeństwo. Odmówiono komunii człowiekowi, który jej chciał, potrzebował. A przecież pamiętam, jak 2 miesiące temu ta sama gazeta, jej mać, która <laughs> wtedy włączyła się w akcję obrony przed męczeństwem takiego męczennika, który ukradł hostię w czasie mszy, ponieważ tam se wyjął z ust tego, ksiądz to zauważył i zareagował. Nie żeby go zabił albo nawet żeby mu przyłożył, tylko po prostu zareagował zgodnie z prawem, to znaczy wezwał milicję, nie próbując załatwić sprawy ręcznie, żeby go spisała, ponieważ również uwłaczanie czci przedmiotowi kultu religijnego, jakim dla niewierzących jest hostia, jest przestępstwem. Nawiasem mówiąc, te paragrafy weszły i 95 i ten, o którym mówię w tej chwili, i ten od pani Scheuring-Wielgus i od tego małolata, zarządów SLD, zarządów Lewicy. To Lewica je wprowadziła do kodeksu karnego. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale pogłębia wrażenie obcowania ze szczególną logiką kobiet płci obojga. No więc jak wtedy tamten tak zrobił z tą hostią, to wtedy ta sama gazeta, używając takich autorytetów, jak pan Żulczyk, literat, albo pan Sekielski, filmowiec, mówiła, że to jest tylko opłatek, nawet dolony opłatek, przepraszam, cytuję pana Sekielskiego czy Żulczyka, już tam jeden <clears throat> członek, który z nich akurat tego przymiotnika użył, być może obaj. A teraz, że tego opłatka odmówili aktywiści LGBT, które tam poszedł prowokować na pasterkę, to jest takie wielkie, straszliwe męczeństwo. Ja często powtarzam oczywiście, że gdyby ludzie myśleli logicznie, to Marx i Engels umarliby w zapomnieniu bezdzietnie i z głodu. A tak się niestety nie stało, ale no, na litość boską nawet w odmowie logicznego myślenia powinna być jakaś granica. I ta granica jest notorycznie przekraczana, na co chciałem zwrócić w tym filmiku Państwa uwagę.